Witam w kolejnym odcinku.
Należała do jego wysokości Demawenda, jaśnie oświeconego pana Aedirn, suwerena Doliny Pontaru i tak dalej, i tak dalej.
Demawenda? O nie.
A ty kim jesteś?
Przyjacielem nie ludzi. Mam propozycję.
Kurde, Demawend nie żyje.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk, czego chcesz.
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
Ostro.
Na początek Foltest, ale potrzebuję pomocy, ledwo uszedłem obławie w Aedirn. Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael.
Coś takiego.
Nie chcę złota. Sława zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. O, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, elfie, dogadaliśmy się?
No nieźle. Groźny jest. No nie, Demawenda, to jeszcze Radowid został. Ojejku. No nie wierzę, że Foltesta zabili, kurde. Okej. Obecnie granica temersko-aedirńska, akt pierwszy. Okej. Więc dopiero teraz się zaczyna akt pierwszy. My dopływamy. To są jakieś dziwne, ciche, klimatyczne bagna. Szuruburu, podłogę szorują. No nieźle.
Flotsam powinno być za cyplem. Pójdziemy plażą.
Pójdziemy? Znaczy kto?
Ty i ja. Rekonesans.
Idę z wami.
Lepiej nie. Może być niebezpiecznie. Nie wiemy, jak nas przyjmą.
Właśnie dlatego nie puszczę was samych. Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Och, dziękuję, Triss. Co bym bez ciebie zrobił?
Co jest?
Twarde lądowanie, podążaj do Flotsam.
Okres ma?
Dobra. Ja się tylko tu porozglądam.
Cześć.
No fajnie.
Co?
Jajco.
Chodź wreszcie.
Fajnie. Tylko spójrzcie na ten las, aż strach wychodzić ze statku.
Bez zamoczenia wiedźmińskiej życi się nie obejdzie. Skacz!
Już idę, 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 nie poganiajcie mnie.
Zimna jak diabli.
Jakieś wieści od twojego tajemniczego informatora?
Okej. No to idziemy.
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
W lesie muszą być szlaki.
O, skrzynki.
W lesie rządzi Iorweth.
A my mamy wszystkie przedmioty, ale fajnie. I mamy zbroję. Fajnie. Schemat wiedźmiński, miecz srebrny, dobra. Szkoda, że tamten został w mordzie smoka.
Dobry, psia jego mać, dobry.
Jaka tu cisza. Okej. Ja tylko sprawdzę tutaj, co my mamy. Mamy... O, zobaczcie, mamy wszyściutko, co znaleźliśmy. Bardzo fajnie. I mamy też sztylet. O, rękawice założymy. Eee, ulepszenie zbroi to... Jezu, jak ja ziewam, nie możemy. Mhm. Tutaj te wszystkie rzeczy są. Tysiąc schematów, klucze. Możemy iść, jesteśmy przygotowani.
Wiesz, gdzie jesteśmy?
Hmm, w lesie?
Bardzo śmieszne. Wiesz, do kogo ten las należy?
Niech zgadnę, do Iorwetha? Wiem o Dolinie Pontaru więcej niż ci się wydaje. Również to, że Foltest zabrał tę ziemię Demawendowi kilka lat temu.
Oho.
Zdaje się, że brałeś w tym udział.
Słyszycie?
O.
Śmierdzi elfem.
Flet. Jakiś elf na polance. Zioła. Bierzemy. Ale ziół. Oregano, parmezan. Tfu, parmezan to ser, nie zioło. A też na takim flecie grałem w podstawówce.
To...
Vernon Roche! Od czterech lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii.
<laughs>
Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn!
Długo czekałem na to spotkanie.
Pro, prosto i na temat.
Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
No.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
Dobra, co my tu mamy? O, czas nam się kończy, trzeba szybko wybrać.
Od kiedy wiewiórki wysługują się najemnymi mordercami? Dłan w służbie Scoia'tael. Nisko upadliście.
No.
Najemny morderca.
Można go tak nazwać. Ale Dh'oine? Niezupełnie.
Nie o przynależność rasową tu chodzi.
Właśnie to ona jest kością niezgody. My mamy szpiczaste uszy, wy okrągłe. Jesteśmy długowieczni, lecz jest nas niewielu.
O ludzie.
Wy zaś mnożycie się jak króliki.
Zawsze te konflikty.
Na szczęście szybko zdychacie. Jedni i drudzy próbują udowodnić, że to ich uszy mają właściwy kształt. Na tym, właśnie na tym polega wojna ras. To z tego powodu ludzie i elfy zabijają się nawzajem od ponad czterystu lat. Wszystko przez kształt małżowiny.
Dobra.
Jest z wami królobójca.
Królobójca.
O niego nam chodzi.
W takim razie mamy konflikt interesów. Ten królobójca jest pod moją ochroną.
No.
Nie wydam go.
Wydasz, wydasz.
Kolejny staruch w skórze młodzieńca. Próbujesz zamaskować oczywistą prawdę wyszukanymi słowami.
Oczywistą prawdę?
Nie o rasę tu chodzi, nie o wolność, nawet nie o zemstę. Jesteście tu, bo ktoś wam kazał, a teraz zwyczajnie was wykorzystuje.
Jak zawsze.
Może ma koronę na głowie, może magiczną różdżkę u boku, a może zarządza gildią, ale na pewno nie obchodzi go wasza wolność, wasza sprawa, ani wasze uszy. Tak było z Nilfgaardem i tak jest teraz. Mylę się?
Te czasy się skończyły. Nikt więcej nie będzie wykorzystywał Scoia'tael.
Aha.
Kogo chcesz przekonać?
O ludzie z tymi elfami.
Mnie? Samego siebie? Czy łuczników ukrytych w krzakach?
Oszaleć można.
Dość chędożenia! Stych parle!
Oho. Dobra.
Adam Quen Sparsterlorwa.
Wow. Motylki.
To chyba powinno wystarczyć. W porządku, Triss?
Piękne.
O. Ona jak zawsze zemdlała.
Trzeba było zaczarować łuczników. Idą!
Dobra, idą. Idą łucznicy. No to my też musimy <laughs> chyba uciekać.
Geralt! Czar dalej działa! Nie oddalaj się!
Dobra. O, dobrze. Wow.
Co, co się dzieje?
Ale fajnie.
Nie ma komu wyczarować więcej motylków, więc spieprzamy!
<laughs>
Na statek? Nie, z tamtej strony jest ich jeszcze więcej.
Więc spieprzamy.
Musimy się przebić w stronę Flopsa!
Łapy precz z mojego tyłka. To ty, Roż?
Dobra. Co?
A myślałaś, że kto?
Gdzie oni są? Uuu, z tyłu są.
Nie jestem workiem kartofli ani cholernym komandosem, jestem kobietą!
Zauważyłem.
Zaraz zwymiotuję.
<laughs> Dobra, czekajcie, bo tutaj ja wolę nie wychodzić z tej ochrony.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku!
Na pewno nie na moim! Utrzymam za zaklęcie.
Ojej, ale ich jest. Ej, kurde, za dużo ich.
Nie trzęś tak, muszę się skoncentrować.
O matko, ale się tnie. Przepraszam wam, was za te ściny, ale ledwo walczę
Jesteś cała?
Tak, w porządku.
tutaj. <laughs> Dobra, znak. Świetnie.
Co się dzieje? Widzę tylko twoje buty!
A co ma widzieć innego?
Gdzie jest ta cholerna przystań?
Gdzie jest ten krzyż? Dobra. Oj, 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 ale walka, ale walka. Dobra.
Zaczynam wierzyć, że wyjdziemy...
Coś, coś trzeba rzucić. Akcji.
Bariera blednie.
Świetnie, dobra, akcji.
Tris?
Chyba nie zadziałał.
Jeszcze trochę magii. Tylko troszeczkę.
Ale się tnie, przepraszam. Tu jest tyle szczegółów.
Geralt! Zabij ich wreszcie!
Walczę, walczę, no. Robię co mogę. Dobra, jeden padł. O, ktoś tam bije na alarm.
Wiewiórki! Mają magów! Przygotować się!
Dobra. Ej, dobra, udało nam się. Uff. To było coś. A, już tutaj nie sięgniecie.
Znasz go?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta.
Hmm.
Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, Elfie. Znam sposób na Geralta.
Sposób na Geralta. Brzmi dwuznacznie. Prawie jak pozycja na Geralta.
Och, za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Mhm.
Widziałeś?
Tak, Iorweth i królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem wiedźminem.
Jaki fajny.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
<laughs> Myrwa Memrace.
Kupiec?
Korzenny.
Aha. A ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci.
Ale fajny. Fajny, prosty chłop.
Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś.
Co?
Tam karczma, Zamtus, odpocznie ta.
Barda?
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza.
O kurde, Jaskier?
Bywaj zdrów.
Dobra, nie ma to jak przedstawić się jako cesarz Nilfgaardu Emhyr var Emreis.
Kupiec korzenny, podejrzany.
Ale ścina. No dobra. To jesteśmy...
Widzieliście to?
Wiewiórki podeszły pod same mury!
Oj tam, oj tam, wielkie rzeczy.
Iorweth ich prowadził. Widziałem na własne oczy.
Wiewiórki pod murami.
Kim w ogóle są te przybłędy?
Okej, to jesteśmy teraz w dokach.
To ich ścigały elfy. Napaść w biały dzień.
Chwileczkę, muszę na chwilę przerwać nagrywanie. Dobra, już jestem z powrotem.
Wszyscy słyszeliście, co zrobił w Wyzimie.
Tutaj o nas gadają.
Czołem, Wiedźminie.
My idziemy dalej.
Odmieniec.
Dobra, tutaj z nikim się nie da pogadać jak na razie.
No i na co się gapisz?
Witam.
Srał cię pies.
Boże, jacy oni są niemili. O, mapa nieodkryta. Okej, to jesteśmy tutaj na północnej bramie. Tutaj mamy rzemieślników, sklepy, karczmy, super. I mamy ten. Jeszcze mamy zadanie z woli boskiej i żydowskiej. I królewskiej. Port Flotsam. No, okej. No dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Tutaj? Nie, prosto. Tutaj jest jakiś plakat. Koncert Rebeki Black. Dzisiaj w piątek. Dobra, bez żartów. Tutaj jest elf. Poszukiwany. Iorweth. Dobrze, że tutaj przynajmniej nie lubią wiewiórek.
O nie, ja z odmieńcami nie gadam.
Zaczekaj.
Precz, bo straż wezwę!
No matko. Jacy niemili w tej Temerii. Flotsam, dzielnica rzemieślnicza. Okej, to jesteśmy teraz tutaj, w lewo teraz.
To co, widzimy się na wieszaniu, kumie?
Znaczy prosto, tak, tutaj w lewo.
Banda nie ludzi i Szpieg ponoć
Milcz, kobieto!
Wejdziemy sobie do domu.
Bywały, kumie. Myślicie,
Egzekucja poczeka na nas. Okej, trzeba trochę okraść ich. Nikogo w domach nie ma, wszyscy na egzekucjach siedzą. Ale kurde, chwileczkę, Bart i Krasnolud? No to już tutaj coś mi świeci w głowie, że to chyba jest Jaskier. A Krasnolud to nie wiem. <clears throat> Może Jarpen? Albo Zoltan? Tylko co oni by mieli robić tutaj w dwójkę?
Wieszać nie ludzi będą! I szpiega mają!
Szpiega?
Tego poetę wieszać będą ponoć za poróbstwo.
O, poeta.
Za poróbstwo we Flotsam? <laughs> Nieźle musiał nawywijać.
<laughs>
Ano nawywijał, bo to ponoć jakowiś słynny jebaka z
Ludzie!
Dobra.
Wyzimy.
Ludziska! Zaraz wieszać będą!
Tutaj wszyscy się drą. No to już idziemy na tą egzekucję. Już nie, nie każmy im czekać. Oho. <laughs> Ludzie mi się pojawili. Zrenderowali.
Na rynku, okej. Oglądamy cutscenkę. O!
Jaskier i Zoltan.
Jaskier. I Zoltan.
Mój informator.
No to pięknie.
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Bez zabijania.
No pewnie, że bez zabijania.
Zajmiemy się tym.
Spoko, spoko.
Geralt? Geralt! Tutaj! Pomóż!
<laughs> Jaskier. Nie mogę. No dobra, no to jest tam Jaskier. Jest Zoltan, zaraz będą go wieszać. Będziemy musieli jakoś improwizować. Tak czy siak, czas na ten odcinek już dobiegł końca. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zapraszam was oczywiście do oglądania i do komentowania moich filmów. Na razie, cześć.